Widzisz ładnego pieska, token się nazywa Shit Dog Inu, bro. Leci jak rakieta. I myślisz, to jest ten moment. Nie, to jest ten moment, kiedy ktoś właśnie szykuje dla ciebie prezent w postaci minus sto procent. Jak nie dać się wyruchać przez scamcoina? Po pierwsze, sprawdź L P. Jak nie ma żadnej płynności albo jest tam tysiąc dolarów i da się ją wyjąć, to nie coin, to pułapka na jelenia. Po drugie, czy kontrakt jest zrenouncowany? Czyli czy dev już nie może nic zmieniać? Jak może, to może cię wyzerować jednym kliknięciem. Po trzecie, social media. Brak Twittera? Brak Telegrama? Albo siedzi tam trzech botów i admin o niku Rockmaster sześćdziesiąt dziewięć? To nie projekt, to kabaret. I jeszcze jedno. Czy ktoś w ogóle o tym gada? Bo jak coin istnieje od godziny, a żadna snajperska grupa nawet nie pierdnęła o nim w internet, to czemu ty masz w to wchodzić? Podsumowując, jeśli coś wygląda jak okazja życia, ale nie umiesz nawet znaleźć jego strony, to właśnie twój portfel będzie okazją życia, tylko nie twojego. A jak myślisz, że to był scam, to poczekaj, aż zobaczysz, co odpierdzielają niektóre coiny z Renouncem i L P. To dopiero jest kino akcji. Zostaw followa, zanim zrobisz kolejnego depozyta na wallet, który już mentalnie należy do Nigeryjczyka z Photoshopa.